Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy trzeci i ostatni odcinek cyklu, który poświęcony jest dostępności. Dziś o dostępności od kuchni w korporacjach porozmawiam z moją gościnią, czyli Justyną Białowąs, i odczytam nazwę twojego stanowiska, bo to nie jest prosta sprawa.
Proszę, to nie jest takie proste.
Justyna Białowąs, dyrektorka Biura Wsparcia Komunikacji i Prostego Języka w Banku PKO BP. Zgadza się?
PKO Banku Polskim.
Przepraszam, PKO Banku Polskim.
Trudno.
Brawa, tak, na zachętę, jak najbardziej. Justyna trochę się stresuje, więc brawa się przydadzą.
Ja się trochę stresuję.
Przestań, przecież mnie znasz.
No wiem, no jesteś miła, no ale wiesz.
Bardzo. Przechodzimy do sedna. Opowiedz bardzo proszę, jak korporacje rozumieją dostępność i jak do niej podchodzą.
Korporacje uczą się rozumieć tą dostępność. W zależności od ustaw, które wchodziły, korporacje i my jako korporacja uczyliśmy się nowych wyzwań, które za tym idą. Ja do tej pory skupiałam się na prostym języku, bo za to odpowiadam, dlatego w ogóle tutaj jesteśmy, ale nowe przepisy, które weszły w tym roku, zmobilizowały wiele instytucji, w tym przede wszystkim sektor bankowy, żeby podejść do tej dostępności naprawdę szeroko. I teraz, tu i teraz nad dostępnością pracują sztaby ludzi w różnych w ogóle jednostkach, nad różnymi tematami i jest to ogromna zmiana.
Ale tak jak wspomniałaś, na początku, jeśli dobrze rozumiem, dostępność skupiała się na języku, na prostym języku. Wy robiliście różne certyfikaty, udoskonalaliście swoje umiejętności. Ale dziś to nie tylko język, to różne obszary. Jakie?
W ogóle to będzie trochę niesprawiedliwe, jak powiem, że na początku tylko od języka, bo sztaby ludzi pracowały nad tym od dawna, też w różnych innych miejscach. Teraz po prostu się łączymy. Na przykład od dawna pracujemy nad dostępnością architektoniczną naszych oddziałów, co jest naprawdę tematem rzeką. To nie jest takie proste, bo nie zawsze oddział należy do nas, co wiecie, są różne interesy, różni właściciele, różne przepisy i też różne ustawodawstwo. Tu i teraz ta ustawa, z powodu której tu się w ogóle widzimy, nie dotyczy na przykład architektury, ale my i tak staramy się, żeby osoby z niepełnosprawnościami ruchowymi miały dostęp do oddziałów, jeśli, wiadomo, że nie wszystkich, ale przynajmniej niektórych. Więc oprócz prostego języka Dostępność architektoniczna, ale też dostępność cyfrowa, żeby te usługi były dostępne online. Ale to też nie jest takie proste, bo niektórzy mają różne niepełnosprawności związane i w ogóle bariery nawet z online'em. Niektórzy SMS-em, niektórzy z osobą asystującą, więc w zasadzie teraz zmniejszona dostępność, że my wszyscy uczymy się większej empatii, uczymy się większej ciekawości, otwierania na to, czym te różne bariery i niepełnosprawności są i otwierania różnych też kanałów w banku, które do tej pory w ogóle nie myśleliśmy nawet, żeby je otwierać. I wiadomo, że nie dostarczymy wszystkiego i wszystkim, także wszyscy będą zadowoleni, ale jesteśmy w drodze i chcemy tam dotrzeć.
Prowadzicie też cykl z radiem.
Tak, prowadzimy cykl reportaży z Radiem Nowy Świat o różnych, właśnie o tej dostępności. Bardzo wszystkich zachęcamy, bo to są fantastyczne reportaże, wcale nie bankowe, naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Robimy też różne akcje z dziennikarzami, zapraszamy różnych specjalistów, sami się tego uczymy.
I wydaje mi się, że możecie być też swego rodzaju wzorem dla innych firm, bo działacie w tym zakresie od dawna, tak jak wspomniałam. Dla kogoś, kto dopiero wchodzi w tę przestrzeń, możecie być takim idolem?
Możemy i nie możemy, bo też na pewno są małe firmy na rynku, którym łatwiej jest wdrożyć takie, wiecie, takie ogromne rozwiązania dla wszystkich. W małych firmach czasem to się dzieje szybciej, bo taka duża firma jak nasza i wiele innych to jest jak kontenerowiec, żeby on się odwrócił, no to wymaga wiele czasu. My właśnie teraz odwracamy ten kontenerowiec, ale ja osobiście jestem dumna, że są w ogóle ludzie w tych instytucjach, którzy ten kontenerowiec chcą odwrócić. I może jeszcze o tym języku powiem, bo to jest tak, dlaczego my jako bank tu siedzimy na festiwalu o języku, dlaczego w ogóle my się tym zajmujemy, bank to niby taka nudna instytucja, po co w ogóle tu przyjść pracować i tak dalej. A to są bardzo ciekawe czasy, które sprawiają, że w banku dzieje się dużo projektów, na przykład właśnie językowych. Kiedy nagle się okazuje, że bank to nie tylko liczby, ale też język. Że język to też dostępność, że nie tylko muszą się zgadzać cyferki, ale musi się zgadzać to, jak tekst jest napisany i czy klient to zrozumie. I ta ustawa o dostępności, o którą pewnie za chwilę mnie zapytasz, spowodowała, że językiem zainteresowano się na jeszcze większą skalę, wręcz na przemysłową. Okazało się, że wszystko musi być napisane dostępnie dla naszych klientów, więc my musieliśmy zmobilizować ogromne rzesze ludzi do prostowania języka. My mamy w tym momencie przeszkolonych 100 osób, które siedzą od roku i upraszczają te wszystkie dokumenty, papiery, są w tym świetni, lubią to robić, mają poczucie misji i w ogóle my jesteśmy bardzo wdzięczni i się śmiejemy, że to jest naprawdę, to jest 14 milionów znaków, myśmy to policzyli, a 14 milionów znaków to jest jak, teraz, żebym nie pomyliła, 6 lalek i 2 trylogie.
Więc tyle uprościliśmy przez rok. I wiecie, to się dzieje w banku. Więc jest to teraz świetne miejsce pracy dla pasjonatów języka polskiego.
Ta dostępność wiąże się na przykład z tym, że pracownicy muszą zmienić sposób pisania maili, komunikacji z klientami. I ja bym chciała, żeby to wybrzmiało, że to jest trudne i żeby pracownicy banku przeróżnych firm, ale rozmawiamy teraz o banku PKO BP, już sobie skrócę, dobrze?
Dobrze.
I chciałabym, żeby wybrzmiało to, żeby pracownicy dali też sobie czas i dali sobie przestrzeń na to, żeby powiedzieć, to jest trudne, ja jestem nauczona, nauczony danego języka i teraz muszę zmienić niektóre przyzwyczajenia, konstrukcje, które były ze mną od lat, które na przykład są ze mną od lat szkolnych. I to nie przychodzi od tak, to jest proces.
Tak, no właśnie wczoraj na panelu o tym rozmawialiśmy, że w szkole nagradzają nas za to, że piszemy kwieciście i długo. Teraz nagle nagradzają nas za to, że piszemy krótko i prosto. Więc to jest odwrócenie jeszcze innego kontenerowca, tylko takiego naszego w głowie. I są te wszystkie takie tematy, czy ten prosty język jest prostacki, no przechodziłyśmy we dwie przez to, też dlatego byłaś zapraszana nas do banku, żeby o tym języku opowiadać.
Tak.
I Paulina była świetna jak zwykle. I tak, to wymaga ogromnego wysiłku, to wymaga też ogromnego zaufania ze strony kierownictwa i jakby zarządu banku, żeby zainwestować w tego rodzaju zmiany, bo to nie jest zmiana, która się przekłada od razu na pieniądze, na biznes. Docelowo tak, ale trzeba temu dać właśnie bardzo dużo czasu i cierpliwości, więc tak w ogóle to ja jestem naprawdę dumna, nie sądziłam nigdy, że to powiem, ale jestem dumna pod tym względem z banków w Polsce, bo stały się miejscem takim laboratorium pracy nad tekstem, paradoksalnie. I to banki wyznaczyły ten kierunek.
Troszkę tak.
Nie tylko banki, żeby było jasne, też instytucje, administracja państwowa, też fundusze europejskie, ubezpieczyciele, operatorzy, ale banki przez to, że musiały, jakby to było ich trochę być albo nie być, stały się taką awangardą tego tematu. Jest to niezły paradoks.
Trochę tak jest, ale język jest wszystkim, a wy pracujecie z tym językiem, więc to naturalne, że was te zmiany dosięgły i cieszę się, że z taką otwartością do nich podeszliście. Dobrze, porozmawiajmy teraz o tym samym akcie o dostępności. On wszedł w życie 28 czerwca. Czy on porządkuje, czy bardziej utrudnia, nowe kłody pod nogi rzuca?
Akt jest trudny. Zacznijmy od tego, że akt nie jest napisany prostym językiem, niestety.
Cudownie.
I żeby zrozumieć, o co w nim chodzi, siedziało nad nim sztab ludzi i językowców, i prawników. I bardzo było trudno go zrozumieć. Ten akt Tak, można powiedzieć, że porządkuje, ale przede wszystkim mobilizuje. I ja jestem w sumie temu aktowi za to wdzięczna. On zmusza nas do myślenia, on zmusza nas do zmiany torów naszych działań. I myślę, że też zmusza nas do większej empatii paradoksalnie. I nawet mamy takiego dyrektora u nas, lubię to, jak on o tym mówi, że ten akt zmusił nas do większej, teraz będzie wcale nieproste słowo, empatyzacji. Tak, symplifikacja, empatyzacja.
Czasami się nie da. Też umówmy się, czasami się nie da.
Tak. I na przykład spędziliśmy lata pracując z pracownikami naszych oddziałów, a my mamy bardzo, bardzo dużo oddziałów, to jest w ogóle nasza wielka siła, żeby postępowali zgodnie z procedurami, żeby to wszystko ujednolicić, żeby to wszystko działało mniej więcej tak samo. A teraz musimy jakby to odwrócić i powiedzieć pracownikom, słuchajcie, jak przyjdą osoby z różnymi niepełnosprawnościami, zapomnijcie na chwilę o procedurach i zastanawiajcie się, jak je obejść. Więc wiecie, to jest też taka dostępność. Z jednej strony mamy dostępność dla klientów, musimy bardziej zadbać o klientów i bardzo dobrze, że musimy o nich zadbać, ale z drugiej strony musimy być też empatyczni wobec pracowników, to co wcześniej mówiłaś, że oni mają też prawo mieć obawy, nie wiedzieć, jak to zrobić, bać się złamać procedury. Tutaj na szali są dwa interesy, czy ja złamię prawo i bank będzie na mnie zły, czy jak nie złamię prawa, to bank będzie na mnie zły. Więc to wszystko się musi teraz ułożyć, i więc ta ustawa bardzo dużo miesza, ale myślę, że to jak każdy konflikt, że docelowo będzie to rozwojowe. Już jest zresztą. Nie siedziałybyśmy tutaj.
To prawda, ale też ciekawe jest to, że przyjęto specyficzną miarę, czyli B2, czyli taki poziom, który do tej pory sprawdzał się podczas nauki języka obcego i trochę tutaj kurs jest w kontrze, bo w B2 chodzi o to, gdy na przykład uczymy się języka angielskiego, żeby nauczyć się takich, takich, takich konstrukcji, a w prostym języku, żeby ich nie używać. Na przykład mam na myśli stronę bierną. Kiedy uczymy się języka angielskiego, uczymy się strony biernej. Kiedy wdrażamy akt o dostępności, chodzi o to, żeby zrezygnować z imiesłowów ze strony biernej. Jak to skomentować, jak się do tego odnieść?
Tak, to jest właśnie wielka przygoda, którą mieliśmy my jako pracownicy banków. Ja nie wiem, czy to będzie interesujące dla publiczności, że bank nagle, wszystkie banki w Polsce zostały postawione przed ogromnym dylematem językowym. Wyobrażacie to sobie? Bank miał dylemat językowy, bo banki, jak już mówiłam, bardzo zainwestowały w prosty język i prostują ten język i robimy wszystko zgodnie z zasadami prostego języka, które przytoczyłaś tutaj, kilka z nich. I nagle pojawia się ustawa, która mówi B2 z glotodydaktyki, traktuje język polski jak język obcy, Dla sektora to jest nagle no taki paraliż, bo jesteśmy dobrzy w prostym języku, ale w glotodydaktyce no wcale nie. Był to taki moment, w którym sprytni biznesmeni mogli wymyśleć sposób, jak certyfikować nas nagle z B2 i był to moment, w którym mogło się okazać, że my potrzebujemy jakby otworzyć drugi tor i nagle upraszczać jakoś inaczej. Nie chcieliśmy...
Justyna, przepraszam, bo ty się bałaś, że nie będzie o czym rozmawiać i że mamy za dużo czasu, a nam czas już się skończył 30 sekund temu.
A już się nam kończy czas. Aha. No to tylko mogę powiedzieć, że mieliśmy dylemat i go rozwiązaliśmy i siedzieliśmy nad tym z wieloma językoznawcami z całej Polski.
Także jeżeli... To jest najważniejsze, że go rozwiązaliście. Ale ja się bardzo cieszę, że językoznawcy są tak potrzebni i też mogą doświadczać nowych rzeczy.
Bardzo. I studenci polonistyki też są potrzebni, także warto studiować polonistykę.
Zachęcamy, zapraszamy. Dziękuję ci bardzo, Justyno.
Dziękuję.
Tak, wielkie brawa. W zasadzie już zakończyliśmy ten cykl, ale jeszcze nie zakończyliśmy, bo teraz jest impro.
Dzień dobry. Oczywiście, dzień dobry.
Dzień dobry.
To ja zajmę na chwilę twoje miejsce.
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, <laughs> dzień dobry, dzień dobry.
Ja się też
Ja również. Proszę Państwa, Mirek Urban, Michał Łysiak za chwilę będzie widoczny. My dzisiaj, jak już ostatni raz podsumowujemy, w formie zabaw, gier improwizowanych, to te wywiady, które przeprowadza z zaproszonymi gośćmi Paulina. Natomiast mamy taki cel, żeby to była trochę taka forma zabawy tym językiem polskim. I dzisiaj improwizacja. Improwizacja to jest coś, co dzieje się tu i teraz, na żywo, bez przygotowania. Mamy dzisiaj do zaprezentowania i właśnie dlatego ciebie wybraliśmy.
I ja nie jestem profesjonalistką.
To znaczy, to ty wybrałaś nas, żeby to zrobić. Proszę Państwa, gra nazywa się Wywiad z rękami i poproszę teraz o, tutaj Michała widać, Justynę widać. Na czym to będzie polegało? Będzie to polegało na tym, że wywiad będzie kontynuowany, natomiast Justyna już nie będzie mogła posługiwać się swoimi rękoma. Rękoma Justyny będą ręce Michała, więc to jest kwestia współpracy, zaufania, odpowiedzialności. Zapraszamy. Wielkie brawa dla tej dwójki. Zapraszamy. Dla tych, którzy chcą to lepiej zobaczyć, zapraszamy z tej strony. Proszę Państwa, pani...
Ja się trochę wstydzę.
<laughs> Tak, ależ proszę bardzo. Pani Justyno, witam bardzo serdecznie. Kontynuując temat, <laughs> ja wiem, to jest dużo emocji, bo temat dostępności, temat języka jest językiem emocjonalnym. Pani Justyna jest osobą, która, no, jak widzicie Państwo, też na żywo reaguje, więc to nie ma żadnej sztuczności, to jest pełen autentyzm. No i to jest temat też bardzo emocjonalny, prawda? Natomiast my od 3 dni rozmawiamy o dostępności, o języku, natomiast ciągle mówimy o tym języku takim werbalnym. Ja chciałem się zapytać, czy bank myśli też o języku tym niewerbalnym, o mowie ciała, kiedy na przykład ktoś mniej będzie mówił, ale na przykład więcej pokazuje, bo przecież nasze gesty też wyrażają i emocje, i jakieś nasze takie Odczucia. To proszę powiedzieć, jak to jest z tym tematem gestów w banku i w ogóle, czy jakieś szkolenia są?
Tak, mamy dużo szkoleń, szczególnie w oddziałach, bo mamy bardzo dużo oddziałów, dużo, tak.
Mm. Mhm. Tak. Mhm.
Po pierwsze. <laughs>
<laughs> Tak, po pierwsze, czyli, no bo wiemy, że tak, że kiedy przychodzi klient, no to badania pokazują, że zanim w ogóle się odezwiemy, to widzimy twarz, widzimy, ludzie zwracają uwagę na oczy, na mimikę, na usta.
Po pierwsze.
Czy są właśnie szkolenia prowadzone na ten temat? Słucha mnie pani?
<laughs> Tak.
Tak, <laughs> rozumiem.
Dobra, no to bardzo uważnie szkolimy <laughs> pracowników oddziałów, bo tam są takie okna i oni muszą w okienkach oddziałów rozpoznać mimikę twarzy.
Mm. Aha.
Te okienka są kwadratowe, tak, a twarze okrągłe.
Mhm. No właśnie, czyli tak, jak twarz się pokazuje i ten pracownik, rozumiem, on będzie wiedział już, zanim ten człowiek się odezwie, czy on już jest zdenerwowany, czy...
I <laughs> jest dwoje oczu. Tak. Tak.
Mhm.
Najpierw łapię kontakt wzrokowy, oczy, oczy, usta, usta.
Mhm. Mhm. No i później...
No i później rozmawiają ze sobą, czasem się kłócą, ale dążymy do pokojowych rozwiązań i dobrze nam to wychodzi.
Aha. Mhm. Mhm. Rozumiem. Tutaj podczas rozmowy zostało wspomniane też jakby, że ten język,
Dobrze mi idzie, coraz lepiej się czuję w tej rozmowie.
że ten język obcy. Tak, proszę się czuć swobodnie, bo to tak, ale rzeczywiście, proszę państwa, oczywiście.
<laughs> Może mnie pan pytać dalej teraz o coś kontrowersyjnego bardziej.
Czy w ogóle może pani się napije wody?
<laughs>
Możemy poprosić o napełnienie tutaj szklanki wodą.
Tak, właśnie, no może wody.
Ja wiem, gdzie jest woda, dobrze. <laughs> Proszę państwa, ja...
Stoi tam też, tam stoi woda, o tam.
Tak, proszę bardzo. Tak, tak.
No.
Ale to się wtedy wszystko spadnie, jak ja tam to otworzę. O, jeśli mógłbym poprosić. Oj, ja tutaj tego jeszcze, tutaj coś lata takiego, zaraz to złapiemy. Dobrze, więc chciałem wrócić do tego języka obcego. O, proszę bardzo. To jeśli pani może podać, proszę bardzo. To poczekamy, niech się pani napije, albo ja... A, to może później jednak, tak? Dobrze. To kiedy będzie pani gotowa, to poproszę. Pani Justyno, no właśnie, bo chciałem teraz...
Włosy mi zaszły na twarz. Dobra.
Dobrze. Chciałem nawiązać do tego, o co to też, o czym...
Zaczekaj, bo zaczekaj. Może jednak bez okularów będę prowadziła, bo chcę mieć z tobą lepszy kontakt wzrokowy.
A, dobrze. Może ja pomogę. Aha, dobrze. Mogę...
Bo jesteśmy na ty, prawda?
Tak, oczywiście. Aha, Mirek.
Dobrze. Justyna.
Dobrze, <laughs> bardzo dobrze. To nie, dobrze.
Miło mi.
Nawiążę do tego, co pani Paulina wspominała, a więc temat Temat języka obcego, bo tutaj ten B2, B6 i tak dalej. I teraz mówimy o tym, bo tak sobie pomyślałem, ten język też niewerbalny to jest to, co Włosi na przykład mają, kiedy oni gestykulają, gestykulują i znaczy wyrażają pewne stany emocjonalne, zdenerwowanie albo radość. Czy też na przykład jest jakieś prowadzone takie są badania albo pomysły nad tym, jak właśnie pracownicy mogliby się szybko komunikować z osobami, z klientami, albo klienci, jak mogliby, nie wiem, jeden jakiś tam, nie wiem, gest i po prostu mamy symbol albo zdanie. Mhm.
Próbowaliśmy mieć szkolenia z Włochami, żeby uczyć się od nich.
Mhm. Tak.
Ćwiczyliśmy różne gesty, na przykład.
Mhm. Nie, rozumiem, że niektórych nie możemy pokazywać, <laughs> tak, ale...
<laughs> No. Okazało się, że ten model się nie sprawdza w Polsce.
Mhm. Mhm.
Mamy jednak zupełnie inną specyfikę kraju i kultury.
Rozumiem. Rozumiem, rozumiem.
Potem próbowaliśmy ćwiczyć z Czechami.
Tutaj dostaję informację, bo ja wiem, że nam się dobrze zaczynało rozmawiać, ale dostaję informację, że niestety już musimy <laughs> kończyć, więc no cóż, proszę Państwa, ja jeszcze chciałem zaprosić Paulinę, która przez 3 dni tutaj była
Kończymy już?
Podniesiona została kamera? Dobrze, tak.
gospodynią. Proszę bardzo, to ja oddaję mikrofon. My z Michałem Łysiakiem się kłaniamy, dziękujemy bardzo i cóż, dziękujemy Justynie również.
Ja już wychodzę, tak? Ja już wstaję.
Dziękuję bardzo. Zakończyliśmy cykl Dostępność, język i impro. Dziękujemy panom, dziękuję Mirkowi, dziękuję Michałowi, dziękuję Justynie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i Państwu życzymy dużo dostępności języka i impro.